Dawaj, dawaj takie zwałowe auta, zwałowe auta.
Czekaj, szukam, szukam. Ja biorę to.
A i dalej masz cięcie, czy już nie?
O nie, już nie.
Okej. No to jedźmy. Dobra, to ja sobie wezmę teraz...
Nie, no bo to jest za szybkie, jak kurde, jak formuła.
Ja sobie wezmę tego, lodziarkę i...
Z kutasem.
Ty kutas to kutas. Te auto symbolizuje, że ja mam. Będę się nim teraz woził, chłopie. Ej, coś mi z nitrem nie gra.
Nie pierwszy. Ty mi też.
Dobra, już mi działa. Dobra, jadę. Je, po 80 na godzinę, spoko.
A na górze?
Czekaj.
Jak ty wolno jedziesz?
Dobra, 240, ale spoko. Dobra, nawet daleko nie dojechałem, ale spoko.
Dobra, mam nitro.
Ja jestem, chłopie, w nawiedzonym miasteczku. Ej, przyjedź do nawiedzonego.
Spróbuję, jadę 70. O, 240.
No i teraz tu ląduj, ląduj.
Hamuj!
No i dobra, ja jadę na dół. Ej, chłopie, zobacz. Nawiedzone miasteczko, chłopie, rzeczywiście jest nawiedzone. Helikoptery, chłopie, nawet tu stoją.
Czekaj, ja tam wjeżdżam. Naprawiamy.
Gdzie ty pojechałeś? To jest pierwsza sprawa.
Ja jestem tutaj.
Na tej drodze już głównej?
Tak. A ja nie wiem, gdzie się wjeżdża. Kurde. Tam gdzieś.
Widzę cię.
No dobra.
Widzę cię.
Spoko, bo ja chciałem tam wejść.
Może cię podwieźć?
Dobra, ja się kilam.
Nie, nie, podwiezę cię, patrz. No jaki debil.
I znowu, bo ja nie chcę być w domu.
Ja też dadłem w helikopterze, to chociaż dziwnie jest.
O cholera, coś to jest. Czekaj.
Na wyrzutnie idź znowu.
Dobra, ostatni raz. A dawaj skoki w dal.
A później gdzie? Dobra.
To jest też fajne.
Okej.
Czekaj, ja... Horting Racer 2.
Okay. Dobra.
Coś takiego. To jest też tak samo jak formuła chyba jeździ.
Skoki.
No stój!
Gdzie się tepać? Na skoki w dal? Bo ja mam tylko A, dobra, mam.
Stój! Kurde, naturka miałem. No patrz jaki.
No i gdzie tu się skacze? Ale tu się skacze samochodem?
Ta.
No i co, mam tu wejść do góry, tak?
Nie wiem, czekaj. Tak, chyba ta, chyba ta.
Tak. No i dobra, no to wezmę Narcotic Racer 2.
Czekaj, lagi mam.
No i jak to miałem niby wziąć?
Dobra.
Co? Jak mam niby tu samochód wziąć, co?
A, to jest motocyklem. Tak, to jest motocyklem.
Okej, no to ja wezmę...
A ja biorę Energy.
Dostajesz premię za godzinę gry. Hihi.
A ja mam dopiero 50 minut.
Gdzie to są?
50 albo coś tam podobne do zera jest to drugie, bo mi ten głupi pasek zasłania.
Energy. Energy, spoko.
O, ten najfajniejszy kolorek masz. Mój ulubiony.
No mój też. Jedziesz pierwszy. Kto dalej skoczy.
Ty jedź. Ty jedź. Jedź.
Dobra. Już. Daleko skoczyłem?
Pamiętaj, alt w ten bierzesz, nie?
A to też działa tutaj, w tym Energy?
Tak, we wszystkim. We wszystkich motocyklach.
To czekaj, to ja się cofnę.
Czekaj, cięcie. Już jesteśmy.
Jedziesz.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Zjebałem.
A teraz ja pojadę. What the fuck? I zaś na trybunie. No ładnie. Bardzo ładnie. Opie, ze mną nie wygrasz.
Au. Siadaj.
Gdzie?
Nie ty.
Oddaj mój motor, to jest pierwsza rzecz.
Ty gnoju. A gdzie mój?
Druga rzecz, nara. No gdzieś spadł.
Sayonara.
Rym cym cym z dupy dym. Ej, co byś powiedział, jakbyś z komina chciał zjechać?
Co?
Lubisz zjazdy z komina albo skoki w dal z tego? O nie, to jest baza VIP. Sorry. Jestem tylko dla VIP-ów. Ty, a ja a mój kolega, nie? Miał tego. Miał minigana i chłopie tak długo naparzał w te kraty, zero ammo i chłopie, i koniec. Rozwalił wszystkie kraty i było wstęp tylko dla graczy.
Czy dla VIP-ów nie?
No. Dobra, ja się tepam, wiesz gdzie? Czekaj, zaraz ci powiem.
Gdzie jest telefon?
Na bazie VIP, tam gdzie jest ten komin. Ja się tepam na...
Gdzie?
Może jedziemy na studnię śmierci?
Nie, czekaj, magazyn, salon, klub.
Chodź do kopalni.
Czekaj, studnia śmierci, Stan Park, Skate Park.
Ej, takie pytanie, co to jest Andromeda LS?
Parkour Classic! Nie, dawaj Parkour Classic.
Nie, Andromeda.
Dawaj.
Chyba że idziemy na KSW. Gdzie idziesz? Idziesz na parkour Classic?
Tak, wiesz co, my zaraz będziemy kończyć. Jeszcze raz spadnę. Raz pójdę tam.
Ja idę na Andromeda LV. O cholera, to jest skok na spadochronie, czaisz? Tepaj się na Andromeda LV.
Dobra, ale tylko raz.
To cię, chłopie, odechce ci się latać samolotami.
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Andromeda LV, tepaj się i zobaczysz. Ja czekam na skok.
Czekaj, gdzie to jest? Jaki to jest kolor?
Andromeda LV pisze.
To jest na dole?
U góry. Andromeda LV.
Czekaj. Ale biały kolor?
Jaki biały, co? To Andromeda?
No.
Piszę to na... Już ci mówię...
W telefonie, tak?
Tak. Andromeda LV. Na biało.
To jest.
No.
To jest na samym dole. A, ja tu kiedyś byłem.
No to teraz czekaj, bo ja się tepłem do LS, to teraz LV muszę. Dobra.
Spadochron wziąłem.
Ja sobie siadnę.
I...
Skaczesz już?
Jump!
A ja wlazłem na skrzydło, ale spoko.
Jak?
Nie wiem. A daleko to jeszcze leci?
Co?
Długo jeszcze lecisz? Lecisz?
No troszkę. Chwila. Dobra, spadnę, pójdę do banku i już kończymy.
No i kończymy nasz drugi odcinek.
Tak. Twój pierwszy.
No, mój pierwszy, ale ogólnie z serii drugiej.
Nedłem. Dobra.
Jasne. No, to to by było na tyle.
Ja już kończę. Żegnamy się z wami. To cześć.
Narka.